Przemysław Sarosik, Dzień Dobry Podlaskie, moim rozmówcą Bartosz Stasiak, radny miejski Prawa i Sprawiedliwości, koordynator, jeżeli chodzi o Ruch Ochrony Wyborów i, no cóż, członek sztabu Karola Nawrockiego. Dzisiaj najbardziej w jakiej roli?
Oj, dzisiaj myślę, że wszystkiego po trochu tak naprawdę, ale na pewno jako zadowolony białostoczanin, zadowolony mieszkaniec województwa podlaskiego, a przede wszystkim zadowolony konserwatysta i zadowolony Polak. No to, co dzisiaj rano zobaczyliśmy, tak jak wczoraj panu redaktorowi zapowiadałem, moje prognozy się sprawdziły. Przewaga Rafała Trzaskowskiego stopniała bardzo mocno. Suma elektoratu konserwatywnego w pierwszej turze wyborów naprawdę napawa nas optymizmem. Idzie wielka fala przez Polskę, aby odsunąć tych liberałów z koalicji 13 grudnia od władzy. Za nami bardzo dynamiczna, pracowita, nieprzespana noc, zresztą jak po mnie widać, jeszcze nie wyszły ze mnie te emocje oraz te zmęczenie, ale takie przyjemne zmęczenie, nie zmęczenie samym materiałem wyborczym, ale zmęczenie po prostu ciężką pracą, ponieważ pilnowaliśmy tych wyborów do samego rana.
No właśnie, a czy było co pilnować, czy działo się generalnie, czy ta noc faktycznie była nieprzespana, bo czekaliście na sygnały, czy też telefon grzał się?
Tak, ostatni telefon jeszcze od męża zaufania odbieraliśmy o godzinie 6:20, przed chwilą sprawdziłem. Tych sygnałów mieliśmy bardzo dużo z województwa podlaskiego. Na terenie samego Białegostoku mieliśmy kilkanaście telefonów w związku z pewnymi nieprawidłowościami. Oczywiście my żadnych wytycznych nie musieliśmy przekazywać w nocy dla naszych mężów zaufania, bo byli świetnie przygotowani, asertywni, znali swoje prawa, znali swoje obowiązki, wiedzieli, jak je wykonywać. Najczęściej były to telefony związane, o co jest bardzo istotne, z tym, że członkowie obwodowej komisji nie chcieli dopuścić męża zaufania do ostatniego etapu prac komisji, czyli do ustalenia wyniku głosowania po zamknięciu lokali wyborczych. Tam oczywiście nasi mężowie zaufania interweniowali, zgłosili stosowne uwagi do protokołu, no i oczywiście przystąpili do pilnowania tych wyborów.
I generalnie wyniki wyborów województwo podlaskie oczywiście znamy, zdecydowana przewaga Karola Nawrockiego. Pytanie brzmi, czy pozostałe wyniki zaskoczyły?
Można powiedzieć, że tak jak wszyscy, no chyba jesteśmy zaskoczeni wynikiem Grzegorza Brauna, no ale tak jak mówię, no, suma samego elektoratu konserwatywnego, tego, że Szymon Hołownia otrzymał w województwie podlaskim, ale i też w całej Polsce czerwoną kartkę, bardzo nas cieszy. Jest to optymistyczny prognostyk na to, co wydarzy się w drugiej turze, ale nie zwalnia nas to z pewnego takiego myślenia, że nie możemy popaść w taki dosyć, że tak powiem, nienaturalny optymizm i spocząć na laurach. Przed nami bardzo ciężka praca w tych dwóch tygodniach, aby przekonać elektorat konserwatywny do tego, że to właśnie Karol Nawrocki jest tym bardzo dobrym wyborem dla Polski w drugiej turze. No i oczywiście sam proces pilnowania wyborów, bo pierwsza tura pokazała nam pewne słabości, które wynikają z prac komisji. My oczywiście już dzisiaj przez całą noc i dzisiaj od rana pracuje cały zespół u nas w sztabie młodych ludzi, którzy badają te wyniki wyborcze, badają zgłoszenia z komisji. Odbywa się mapowanie na terenie całego województwa. No i oczywiście już mamy 12 wytypowanych komisji na terenie województwa podlaskiego, gdzie Członkowie obwodowej komisji mogą się spodziewać naszej wzmożonej aktywności, jeżeli chodzi o pilnowanie procesu wyborczego.
12 to chyba w sumie niedużo, jak biorąc pod uwagę liczbę wszystkich komisji wyborczych w województwie podlaskim. Ale jeżeli chodzi o Białystok, to rozmawiałem dzisiaj z przedstawicielem Platformy Obywatelskiej Karolem Pileckim, który nie krył radości, że w Białymstoku wygrał kandydat Platformy.
Tak, ale jeżeli sumujemy cały elektorat Grzegorza Brauna i Sławomira Mentzena, to już taki optymizm po stronie Platformy Obywatelskiej raczej by nie górował publicznie. Na pewno, jeżeli chodzi już o tamtą stronę, oni już pewnie w nocy i dzisiaj rano, gdy spłynęły już wyniki ze 100% obwodów, dotarło do nich, co tak naprawdę się stało, co przez 2 lata swoich rządów robili, nie tylko na szczeblu krajowym, ale też równie tym wojewódzkim. No będą musieli bardzo mocno zrewidować swoje poglądy, ale ja wierzę w to, że po prostu mieszkańcy zarówno naszego regionu, jak i Polacy pokażą im w zbliżających się wyborach, miejmy nadzieję, przyspieszonych czerwoną kartkę i pożegnamy się ze tą szkodliwą koalicją.
A macie już jakiś pomysł, w jaki sposób przekonać tych wyborców właśnie konserwatywno-prawicowych, którzy nie oddali głosu na kandydata obywatelskiego Karola Nawrockiego, ale głosowali na zupełnie innych kandydatów, tych bardziej powiedzmy antysystemowych?
To znaczy, powiedzmy sobie szczerze, że Karol Nawrocki od samego początku reprezentuje bardzo szeroko konserwatywny program, który też wychodził trochę poza naszą narrację Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ no, wbrew powszechnym opiniom suflowanym po tamtej stronie przez różnych spin doktorów, Karol Nawrocki nie jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości do końca. On został, że tak powiem, poparty przez nasze ugrupowanie, ale jest to kandydat, który wychodzi znacznie szerzej poza nasz obóz Zjednoczonej Prawicy. Przypomnijmy na przykład głosowanie za powołaniem go na prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Tam też głosowali za nim posłowie PSL-u i posłowie Konfederacji. No, jest to jednoznaczny sygnał, że gdzieś przez te środowiska Karol Nawrocki też jest akceptowalnym kandydatem, jeżeli chodzi o swoją warstwę tą światopoglądową, historyczną, więc na pewno będzie to bardzo dobry element, żeby w tej kampanii przekonać jeszcze do siebie tych wyborców, którzy poparli w pierwszej turze, głosowali sercem, a w drugiej turze będziemy zachęcali ich do tego, żeby głosowali rozumem.
Pytanie przed drugą turą. Czeka Was ciężka praca, jeżeli chodzi o kontrolę i o, powiedzmy, ochronę wyborów. Pytanie brzmi, czy macie już poza tymi 12 komisjami jakieś inne własne wnioski, bo jak się okazuje, bardzo dużo rzeczy nieprawidłowości działo się w sieci, w internecie.
Tak, my na drugą turę, jeżeli chodzi o ruch ochrony wyborów, zmieniamy trochę strategię. To jest już plan przyjęty, który mieliśmy już przygotowany od kilku tygodni, że pierwsza tura głosowania to tak naprawdę dla nas najważniejszy egzamin z tego, jak został przygotowany ten cały proces pilnowania wyborów w województwie podlaskim, ale też w skali kraju, bo działamy ogólnopolsko. Na drugą turę zmieniamy troszeczkę naszą strategię, to znaczy to, co już powiedziałem, że mamy wytypowanych na razie 12 komisji, które wzbudziły nasze zainteresowanie, patrząc na liczbę pewnych zgłoszeń przez naszych mężów zaufania, co działo się w tych lokalach wyborczych, zarówno podczas etapu głosowania, jak i Po zamknięciu lokali wyborczych, ale również ze względu na to, że występują pewne anomalie w wynikach. Panie redaktorze, naszą uwagę zwracają takie komisje, które mieszczą się na przykład w jednej nieruchomości, trzy komisje, w dwóch komisjach jeden kandydat uzyskuje bardzo podobny wynik przy bardzo podobnej frekwencji, a w trzeciej komisji występuje nienaturalna nadwyżka frekwencji, gdzie kandydat uzyskuje dwa razy lepszy wynik niż w tych dwóch pozostałych komisjach. No dla nas jest to taki sygnał alarmujący, że akurat w tej komisji powinniśmy, że tak powiem, kłaść bardzo duży nacisk na to, żeby być może wysłać oprócz jeszcze męża zaufania członka obwodowej komisji, nawet skorzystać z opcji wysłania obserwatora.
Rozumiem, że nie było na razie żadnych bardzo takich bulwersujących naruszeń, które wymagałyby zawiadomienia prokuratury albo Państwowej Komisji Wyborczej i takiej interwencji w najgrubszym szczeblu. Nie mówimy o wykroczeniach, mówimy o przestępstwie.
To znaczy, jeżeli chodzi o same zgłoszenia, to co się działo w województwie podlaskim, mieliśmy jedną interwencję policji związaną z mężem zaufania na terenie lokalu wyborczego po jego zamknięciu. No niestety nie będę tutaj jeszcze zdradzał szczegółów, bo jesteśmy na etapie ustalenia tak naprawdę, co tam się wydarzyło. Najczęściej zgłoszenia, które otrzymywaliśmy od naszych mężów zaufania, to były takie, w których członkowie obwodowej komisji nie chcieli dopuścić męża zaufania do tego ostatniego etapu, czyli pilnowania ustalenia wyniku wyborczego. Najczęściej przewodniczący komisji argumentował to tym, że mąż zaufania nie może uczestniczyć w pracach komisji po zamknięciu lokalu wyborczego, a jest to oczywista nieprawda. W drugim przypadku to może trochę tak zabawnie brzmi, ale to też się z tym spotykamy, że mąż zaufania został poproszony po to, żeby po prostu pojechał do domu wypocząć już po całym dniu, kiedy pracował przy komisji. No niestety my uczulaliśmy naszych mężów zaufania, a być może stety, żeby zwracali na to uwagę, żeby byli dosyć asertywni, jeżeli chodzi o wszelkie sugestie komisji, że nie idą tam dla nowych znajomości, przyjemności picia kawy, tylko w bardzo ważnej sprawie, czyli pilnowania rzetelności i uczciwości wyborów. I wczoraj nasi mężowie zaufania zdali egzamin. Kilka naszych interwencji z biura do mężów zaufania, gdzie musieliśmy ich poinstruować w bardzo delikatnych kwestiach, ale tak jak mówię, w większości sytuacji naprawdę świetnie zdali egzamin i podejrzewam, że właśnie ten zabieg psychologiczny, który wytworzyliśmy w skali ogólnopolskiej powstania ruchu ochrony wyborów, przy współpracy z ruchem kontroli wyborów, który działa już od bardzo dawna i tam panowie wykonują bardzo solidną pracę i przekazali nam cały know-how, jak możemy to zrobić. W połączeniu z naszą siatką ludzi, mężów zaufania, członków obwodowych komisji, wytworzyło ten zabieg psychologiczny, że członkowie obwodowych komisji dwa razy się zastanowili nad tym, jakie czynności podejmują w komisjach i że muszą się bardzo mocno do tego przyłożyć, aby rzetelnie wykonywać swoje obowiązki. I moim zdaniem to właśnie przełożyło się na ten wspaniały efekt w postaci wyniku.
Kiedy możemy się spodziewać jakiegoś raportu albo podsumowania, jeśli chodzi o województwo podlaskie?
Myślę, że jeżeli zdążymy przed drugą turą, bo to teraz druga tura jest dla nas najważniejsza, ale myślę, że na dniach będziemy chcieli opublikować taki raport związany z głosowaniem na zaświadczenia, z incydentami na terenie lokali wyborczych.
No i podsumować gdzieś naszą pracę i ogłosić wielką akcję dołączenia do nas. My oczywiście się nie zamykamy już w tej warstwie, że tak powiem, w tej drużynie, którą już stworzyliśmy przed pierwszą turą. My cały czas jesteśmy otwarci na współpracę. Mogą się do nas zgłaszać zainteresowani wyborcy, którzy chcą uczestniczyć w ruchu ochrony wyborów, chcą zarejestrować się jako mąż zaufania, chcą nam pomóc po prostu przypilnować tych wyborów, więc serdecznie zapraszamy.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl.
Partnerem portalu jest sklep internetowy mkfoamsklep.com. Na hasło DDP24 masz 10% zniżki.